Dobry, ja chciałam papier kupić, taki niezapisany. Ryzę do drukarki. Nie, taki złączony, żeby był. Jak książka. To zeszyt. Nie, taki z góry, jak mają w filmach i coś tam sobie piszą. Notatnik. No! No to tutaj po prawej ma pani przeróżne. A co oni tam piszą? No pewnie wszystko, co mają w głowie. Jak dużo myśli w głowie, to musi być gruby notatnik. To ile kartek dać? Jedna. Najcieńszy jaki mamy to sześćdziesiąt. To może pocztówkę dam, albo kartkę okazyjną, jakby się więcej tych myśli zebrało. Mamy świecące, grające, z brokatem. O idealnie dla mnie, a z futerkiem takie włochate będą, to przeczytam z zamkniętymi oczami, takie milusie, braillem. Hmm? I grającą też, zaszaleję, to mi na dwa lata starczy. Uuu! Dwie kartki na dwa lata. No szczęściara, mój psychoterapeuta zapisał pięć notatników i dalej nie rozumie, dlaczego mam lęk przed serkiem waniliowym i czarnymi ręcznikami. Chyba będę musiała kupić drogi długopis, bo jeden to za mało.